Tusk odsłoni karty. Kto dostanie władzę numer 2? Środa może zmienić wszystko. Albo wszystkich. Koniec obrony? Immunitet w ruinie. Bruksela zabiera głos, a prokurator generalny nie składa broni. Czy były menedżer wyższego szczebla poniesie odpowiedzialność? Największe odkrycie w historii Polski. Sensacyjne wieści z nad Bałtyku, bunt maszyn. Człowiek traci kontrolę, a maszyna robi co chce. Czy to początek końca? O tym wszystkim i nie tylko w głównym wydaniu wiadomości z dnia dzisiejszego na kanale 24 Polska. Nie zapomnijcie zostawić lajka i zasubskrybować nasz kanał. Wszystkie oczy zwrócone są na środowy poranek. Punkt 10. Wtedy premier Tusk ma ogłosić nowy skład rządu, ale już teraz polityczna karuzela kręci się coraz szybciej. Czy Radosław Sikorski, szef MSZ, dostanie tekę wicepremiera? TVN donosi, że taki scenariusz jest na stole, a wiceszef kancelarii premiera nie wyklucza niczego.
Uważam, że jeśli Stany Zjednoczone nie uchwalą nowego pakietu pomocowego, to
I też trzeba mieć, no, zdawać sobie sprawę z tego, że to jest olbrzymie wyzwanie. My jesteśmy na początku drogi transformacji energetycznej. Poprzednicy, czyli PiS, blokowało skutecznie odnawialne źródła energii. Więc jest tutaj też co robić i myślę, że są osoby też kompetentne, także w środowisku Polskiego Stronnictwa Ludowego, które mogłyby spokojnie w takim resorcie się znaleźć i dobrze pracować.
Wzmacnianie pozycji ministra. Jedną z metod jest funkcja wicepremiera, a przyznał Stefaniak w Polskim Radiu 24. Tłumaczy, że w czasach geopolitycznej niepewności, wojny za granicą, napięć z USA i negocjacji unijnego budżetu taka decyzja miałaby sens.
Ludowego, które mogłyby spokojnie w takim resorcie się znaleźć i dobrze.
Oficjalne potwierdzenie? Dopiero w środę, ale emocje już sięgają zenitu. Sytuacja w obozie rządzącym robi się coraz bardziej napięta. Według lipcowego sondażu CIOS aż 48% Polaków deklaruje się jako przeciwnicy rządu, a tylko 32% jako jego zwolennicy. Dla Donalda Tuska to może być sygnał alarmowy, a dla jego otoczenia pretekst do zmiany lidera.
Które mogły być zagrożone przy każdej chwili, szczególnie w terenach górskich.
Dr Mateusz Zaremba, politolog i socjolog z USPWS, nie owija w bawełnę. Jeśli nic się nie zmieni, za 2 lata rząd czeka porażka. A nieoficjalnie? Coraz głośniej mówi się o możliwej rezygnacji Tuska i scenariuszu z Karolem Nawrockim na stanowisku premiera. Taki ruch skradłby show, ocenia ekspert, dodając, że nowe otwarcie, nowe twarze i świeża relacja z Pałacem Prezydenckim mogłyby odmienić losy koalicji. Zaremba wskazuje też na chaos w obecnym układzie rządowym.
Panie Marszałku, Panie Marszałku, dostojni goście.
Konflikty personalne, podzielone kompetencje, nadmiar ministrów – wszystko to, jak twierdzi, czyni gabinet dysfunkcyjnym.
Bolesław Polska jest jedna i Polska jest nieśmiertelna.
Rekonstrukcja, która miała być pokazem siły, zaczyna wyglądać jak przyznanie się do błędu.
Polska powstała.
Zdecydowanie jest przewaga niezadowolonych nad zadowolonymi.
Co jest dla rządu, bo gdyby jeszcze tam była duża pula obojętnych, to by było jeszcze pół biedy, ale duża grupa, ale tu jest ewidentnie dowód na to, że coś trzeba zrobić. To znaczy, to jest wynik, który moim zdaniem na tym etapie, jeżeli te trendy nie zostaną odwrócone, no jest ścieżką, prostą ścieżką do porażki za 2 lata.
Tymczasem PiS szykuje kontratak. Jesienią rusza z pracami nad nowym programem wyborczym. Jarosław Kaczyński już zapowiedział konferencję, która ma być politycznym resetem przed 2027 rokiem. A zdaniem Zaręby, jeśli Platforma będzie słabła, PiS tylko na tym zyska. W tle rośnie też siła Konfederacji. W ostatnich wyborach prezydenckich Sławomir Mentzen i Grzegorz Braun zdobyli razem blisko 4 miliony głosów. To liczba, z którą nie da się już nie liczyć. A nowy prezydent Karol Nawrocki może jeszcze wszystko wywrócić do góry nogami. Jego zaprzysiężenie już 6 sierpnia. Daniel Obajtek może stracić ochronę europosła. Prokurator generalny Adam Bodnar oficjalnie złożył do Parlamentu Europejskiego wniosek o uchylenie immunitetu byłemu szefowi Orlenu. Teraz wszystko w rękach przewodniczącej PE Roberty Metsoli i europosłów. Chodzi o dwie sprawy. Pierwsza: podejrzenie składania fałszywych zeznań przed warszawskim sądem. Obajtek miał zaprzeczyć znajomości z dziennikarzem Piotrem Nisztorem. Problem w tym, że dziennikarz Grzegorz Jakubowski, który wytoczył mu prywatny proces, powołał się na nagranie z 2018 roku ujawnione przez Onet w marcu 2024 roku. Ma ono pokazywać, że kontakty jednak były. I to bliskie. Druga sprawa dotyczy decyzji Obajtka jako prezesa Orlenu. Według śledczych to on miał zadecydować o wycofaniu ze sprzedaży jednego z numerów tygodnika Nie ze stacji Orlenu. Warszawska prokuratura okręgowa uważa, że mogło dojść do przekroczenia uprawnień. Wniosek trafił już do Brukseli. Teraz europosłowie zdecydują, czy Obajtek będzie odpowiadał jak zwykły obywatel. Kanadyjska firma Central European Petroleum ogłosiła coś, co może wstrząsnąć całą energetyką w regionie. Gigantyczne złoże ropy i gazu tuż przy polskim wybrzeżu Bałtyku. Chodzi o odwiert Wolin East 1, położony zaledwie 6 km od Świnoujścia. W ziemi ma się znajdować 22 miliony ton ropy i 5 miliardów metrów sześciennych gazu. Według danych, gdyby całkowite szacunki się potwierdziły, zasoby z koncesji Wolin, w sumie 33 milionów ton ropy i 27 miliardów metrów gazu, ponad dwukrotnie przekroczyłyby obecne rezerwy ropy w Polsce.
Central European Petroleum odkryło największe konwencjonalne złoże ropy naftowej w Polsce. Szacuje się, że odkryte złoże Wolin East, około 6 km od Świnoujścia, zawiera 22 miliony ton wydobywalnych węglowodorów w postaci ropy naftowej i kondensatu oraz 5 miliardów metrów sześciennych gazu o jakości handlowej. Janusz Pietruszyński. Redaktor naczelny CIRI.
Rząd ostrożnie komentuje. Główny geolog kraju i wiceminister klimatu Krzysztof Galos zaznacza, że potrzeba jeszcze zatwierdzenia dokumentacji geologicznej, ale sam fakt odkrycia może być przełomowy dla historii poszukiwań węglowodorów w Polsce. Nie wszyscy jednak się cieszą. Niemiecka organizacja Lebensraum Vorpommern już zgłosiła protesty, twierdząc, że planowane wydobycie może zaszkodzić krajobrazowi przybrzeżnemu. Świnoujście leży tuż przy niemieckiej granicy i temat ma szansę przerodzić się w transgraniczny spór. Tymczasem Polska rocznie zużywa około 30 milionów ton ropy i 20 miliardów metrów gazu. Jeśli złoże Wolin się potwierdzi, może to być pierwszy krok do realnego uniezależnienia się od importu. Przyszłość już tu jest, a roboty nie tylko chodzą pośród nas, ale też naprawiają się same. W laboratorium w Kalifornii doszło do sceny niczym z filmu science fiction. Humanoidalny prototyp nagle przerwał demonstrację, wywołując konsternację wśród inżynierów, by chwilę później zaskoczyć wszystkich i samodzielnie wymienić sobie baterię. Świadkowie opisywali to jako nieoczekiwane, ale dziwnie eleganckie. Jeden z inżynierów miał tylko szepnąć: czy on właśnie sam o tym zdecydował? Firma nie wydała jeszcze oficjalnego oświadczenia, ale według źródeł wewnętrznych mogło to być niezamierzone ujawnienie funkcji autonomicznej konserwacji. Albo coś więcej? Bo kiedy maszyny przestają czekać na polecenia i zaczynają same rozwiązywać swoje problemy, granica między narzędziem a myślącą istotą zaczyna się zacierać. Ciąg dalszy nastąpi. Osobliwość właśnie zrobiła sobie przerwę i sama podłączyła się do ładowarki. Dziękujemy, że jesteście z nami. Pamiętajcie o subie i łapce w górę. Do zobaczenia.